Klasyka taka jak Doktor. Dolittle, Hugh Loftinga jest tak ważnym dzisiaj też jeszcze w dalszym ciągu książkami, bo właśnie jest ich chyba 12 tomów. My korzystamy tylko głównie z jednej, no z trzech można powiedzieć, ale głównie z cyrku doktora Dolittle. Jest aktualna i jest absolutnie potrzebna dzisiaj, żeby zwracać uwagę młodemu widzowi, nie tylko młodemu, na los zwierząt. Oczywiście łatwiej się no, jakby ukryć za maską, czy też za kukiełką, ale od początku mój zamysł był taki, że nie, absolutnie zwierzęta powinny być uczłowieczone jak najbardziej i grają to aktorzy. No oczywiście te charaktery kaczki, psa, papugi i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie widoczne. Natomiast traktuję młodego widza poważnie bardzo i jakby nie uważam, że musimy go jakoś tak bardzo przekonywać do tego, że świnia musi wyglądać jak świnia, czy kaczka jak kaczka. Jeśli młody widz wyjdzie z odrobiną, zastanowi się nad tym odrobinę chociaż po tym spektaklu, nad losem zwierząt, to już jest duży sukces.
Szukaliśmy wspólnie, jak te zwierzęta pokazać. Wydaje mi się, że sukcesem jest to, że one nie są pokazane dosłownie, tylko gdzieś poprzez takie małe gesty, minimalizm, nadawanie charakteru, który bardzo często jest podobny tak naprawdę między człowiekiem a zwierzęciem, tworzy świetne kreacje w wykonaniu moich kolegów. Także tutaj myślę, że jest sukces. Co widz powinien z niej wynieść? Myślę, że powinien wynieść to, że powinniśmy być bardzo empatyczni, przede wszystkim na drugiego człowieka i również na zwierzęta.